Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w pierwszym odcinku z tegorocznej edycji Pucharu Widzów Letni Grand Prix. Nieważne jak to się nazywa. Witam was w dzisiejszym pierwszym konkursie właśnie tych letniego Grand Prix 2021. Skoczków mamy 30, moi drodzy, niestety, ale taka liczba się zgłosiła. Możliwe, że to moje obudzenie się o tej porze było złym pomysłem, ale jak zawsze letnie Grand Prix też jest zimą, zawsze jest was więcej, wiadomo z jakiego powodu. Skocznie wybrałem nowe, ale nie pokażę wam ich w tym momencie, jakie są. Rozpoczynamy zatem pierwszy konkurs, a będziemy w Jadownikach Bocheńcu. Można powiedzieć, że ten konkurs może być bardzo ciekawy, ponieważ ja bardzo dawno, dawno nie skakałem. Filip Kasprzyk rozpoczyna te zawody, moi drodzy. Oj, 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 tutaj już widzę pierwsze problemy. No i pierwszy skok to jest skok na odległość 121 metrów i 50 centymetrach. Więc pierwszy właśnie taki skok oddany. Pawcio 91 to jest drugi skoczek. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Widać, że to wyjście z progu niespokojne strasznie, ale skok o wiele dłuższy niż poprzednik i 129,5 metra daje mu oczywiście prowadzenie z ogromną przewagą. Numer trzeci to jest już Butix, więc jeden właśnie ze skoczków, którzy odbyli niedawno przygotowania w Otepie, więc no tutaj myślę, że powinien być niezły skok. No, coś tam drgnęło u niego, widać noty za styl bardzo wysokie, no Włoch nawet 20 dał, więc no tutaj Butix pokazał klasę, drugie miejsce co prawda za Pawciem. No i numer czwarty to jest oczywiście Klix. No, ale Klix tutaj wyjście z progu niezbyt dobre, ale skok niezły. No przed Butixem będzie. 125,5 metra. Daje mu w tej chwili drugie miejsce. No niewielka przewaga nad Butixem, no ale jest przed nim. Tonic Bow. Tonic Bow, uwaga, Tonic Bow, ale świetnie poszedł w górę. I to mu dało ogromną przewagę w locie. 134,5 metra. Nowy rekord oczywiście obiektu, no i nowy lider konkursu. Daniel Groński. No na razie szczerze powiedziawszy ciężko stwierdzić, bo chyba każdy z obecnych już skakał w edycjach, może oprócz Pawcia. No, Daniel Groński nieźle, drugie miejsce, 132 metry, 3 dwudziestki nawet, więc tutaj noty bardzo wysoko oceniony został Daniel Groński, no.
Dawid Borkowski. Reprezentant oczywiście również Polski, ale zobaczymy, jak on skoczy. To jest chyba debiutant, no i jak na debiut słabiutko. Dawid Borkowski na razie ostatnie siódme miejsce, noty też nie błyszczą, więc tutaj Dawid Borkowski zepsuł. No a tu mamy oczywiście skoczka o bardzo ciekawym niku. Ostrzegałem o tym, ale no oczywiście widzę, że ktoś lubi się bawić. A co cię to obchodzi? No nie skacze zbytnio daleko, czwarte miejsce. Więc tutaj 126 metrów tylko. Gilon Pawilon. No to się aż rymuje. Jaki odda skok Gilon Pawilon, jakby chciał bardziej do przodu pójść. No i to był chyba dobry pomysł. 131 metrów, no szkoda tych 18,5 noty od Włocha, ale tak, to nawet nieźle. Prezeiro. No i już jest wysoko w powietrzu i teraz jak daleko? Jest świetnie, ale czy na lidera? Na drugie miejsce, proszę bardzo, przegrywa jednak tutaj z Tonik Bołem, pół metra bliżej, noty też gorsze, więc tutaj nie było o czym gadać nawet. Camilo YouTube, 11 skoczek. Oj, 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 Camilo, delikatnie zachwiane to wyjście z progu, no ale nie był to najgorszy oczywiście skok. Czwarte miejsce, wysokie oceny za styl 130,5. No więc Camilo YouTube nie najgorzej występuje jak na razie. Larson, drugi ze skoczków, który przebywał na właśnie obozie przygotowawczym przed sezonem. No i tutaj daleki skok Larsona. To jest trzecie miejsce, niskie co prawda noty za styl. 134,5 metra, no ale trzecie miejsce jest, tak jak pokazywał właśnie na streamie, te lądowanie jednak dalej jest takie kurze. Kalik, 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 no tutaj zdecydowanie krócej od Larsona. Miejsce siódme razem z Pawcio 91. No i następny to jest Krzysiek Sportowiec. Oj, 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 Krzysiek Sportowiec tutaj mocno wyszedł w górę i proszę bardzo. Jaki świetny skok, 135 metrów, ale przegrał 1/10 punktu za Tonik Bołem. Ależ rozpoczynamy zabawę. No a czas zacząć zabawę. To jest właśnie kolejny ze skoczków. Zobaczymy, jak skoczy. Bardzo daleki skok. Chyba nie wiem, czy na lidera przypadkiem nie. Nie, na trzecie miejsce. 134. Niewielkie tej przewagi nad sobą mają, ale jednak ta przewaga jest Tonik Boła nadal. Matlus.
Matlus. No, starał się jak najdalej. Miejsce siódme, więc teraz sub 0,23. 17. skoczek dzisiejszego konkursu. Jak daleko? Wysoka parabola lotu. Stara się jak najdalej, no ale musiał już lądować. Inaczej groziłoby to, no, upadnięciem albo lądowaniem na dwie nogi. Razem z Prezairo na czwartym miejscu, więc tuż przed Larsonem. Patryk Wójtowicz. Patryk Wójtowicz. Oj nie. Tutaj brakło, brakło. 10. miejsce Patryka Wójtowicza. Dosyć daleko. No ale oglądamy dzisiaj bardzo dalekie skoki, więc tu się nie ma co dziwić. Bledrow. To jest kolejny skoczek. Zobaczymy, co Bledrow pokaże. Bledrow daleko, ale na 8. miejsce tylko starczyło. Na razie Tonic Bow niepokonany. No i Jan Dzban. Jan Dzban. Oj nie. To też było za krótko. 15. miejsce Jana Dzbana. No więc coś na Cydzia. No kolejny ze właśnie skoczków z obozu przygotowawczego. I zobaczymy, ile Cydziu pofrunie. Daleki skok. Noty też bardzo dobre, ale 7. miejsce dopiero Cydzia. Proszę bardzo. No troszkę, kurde, tutaj słabiutko. Kari 44. No, żeby przeskoczyć tam skoczka, to chyba naprawdę trzeba się wznieść na wyżynę. Starał się Kari to zrobić, ale trzecie miejsce Kariego 134,5 metra. Brakło pół punktu do Tonic Bowa. Koziszek. Oj, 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 nie, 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 to nie wyjdzie nic z tego dobrego. Króciutki skok Koziszka. 11. miejsce Koziszek i no, tutaj będzie ciężko to nadrobić drugiej serii. Oleksandr Zinczenko. Widzę, że ktoś tutaj wziął nick po właśnie piłkarzu. No i Oleksandr widać, że do skoków chyba się jednak nie nadaje. Bynajmniej w tym konkursie mu nie idzie. 23. miejsce. Tylko przed Dawidem Borkowskim. Bloodgamer 69. W tym roku Bloodgamer skacze z krajem Japonia, no więc zmienia te kraje niesamowicie Bloodgamer. Zobaczymy, czy skoki się zmienią. Oj tak, brawo! Piąte miejsce Bloodgamera, 134,5 metra, niezły ten skok. No i Arsanek.
Arsanek, Arsanek, Arsanek. No, nie był to taki słusznie daleki skok. 11. miejsce tuż przed Danielem Grońskim. No ale nie jest tam na szarym końcu, więc tutaj na pewno pochwały za to. Mateusz Papciak. Mateusz Papciak też to nie był idealny skok. Miejsce 11. Przeskakuje Arsanka jeszcze. No i siema ziomy. Leci. Znaczy sunie na razie po najeździe. I teraz wyjście z progu nie najlepsze, ale lot troszkę lepiej. Uleciał jeszcze parę metrów i 11. <laughs> miejsce. Kolejny ze skoczków, który osiągnął to. No Ksawer. No, reprezentant Niemiec, jedyny w stawce. I uwaga, Ksawer daleko, oho, ho, prowadzenie 135,5. No i mamy lidera, 0,3 punktu co prawda, ale jest. No i Stel 11. Zobaczmy, czym on nas zaskoczy. No bo na obozie przygotowawczym nie było z nim dobrze. No tutaj tak średnio, widać, że nadal wyjście z progu jest kuleje. 15. miejsce Stela, więc po pierwszej serii pierwszego konkursu w Jadownikach Bocheńcu prowadzi Ksawer, drugi jest Tonic Bow, trójkę zamyka Krzysiek Sportowiec, więc tutaj patrząc dalej czwarty Kari 44, piąty czas zacząć zabawę, szósty Bloodgamer 69, siódmy Prezeiro i Sub 0 23, dziewiąty Larson, dziesiątkę zamyka Póki to Cydziu. Na dole to wygląda bardzo ciekawie. Dawid Borkowski ostatni, Oleksandr Zinczenko 29 i 28 Filip Kasprzyk. Zatem czekamy na drugą serię konkursową. Zatem Dawid Borkowski ją rozpocznie. No więc pomyślnych lotów wszystkim 30 skoczkom życzymy. Dawid Borkowski będzie chciał na pewno po tej pierwszej serii się zdecydowanie poprawić. No i tutaj prowadzenie oczywiście jest 130,5, oczywiście w lepszym już stylu, więc poprawa skoku jest, no ale czy będzie poprawa miejsca, to się okaże właśnie po tym skoku. Oleksandr Zinczenko, ale odleciał teraz. 135 metrów prowadzenie, więc tutaj bez szans Dawid Borkowski. Filip Kasprzyk 121,5 metra było w pierwszej serii. On rozpoczął te zawody, więc tutaj zobaczymy, ile teraz Filip Kasprzyk skoczy. No nie był to daleki skok. Miejsce drugie jest, więc przed Dawidem Borkowskim minimum te 2 punkty dzisiaj będzie miał Butix. No tak jak mówiłem, nadal to nie jest Dobra dyspozycja Butixa, widać, że niezbyt dobrze wszedł tutaj w pierwszy konkurs, ale ten skok jest, no, dobrą próbą. 131,5 metra. No, noty oczywiście kuleją. Jak w pierwszej serii były świetne, tak w drugiej serii już niestety nie ma takich dobrych. 1/10 wyprzedzał Aleksandra Zinczenko. No i teraz Kliks. 125,5 metra miał w pierwszej serii konkursowej. Zobaczymy, jak w tej drugiej się spisze właśnie Kliks. No, będzie prowadzenie na pewno. 133 metry. Jest liderem, brawo. A co cię to obchodzi? No to nie był zły występ pierwszej serii, ale wiemy, że po nim trzeba się spodziewać o wiele więcej. Zobaczymy, czy w drugiej serii pokaże coś więcej. No pokazał 132,5 metra, które daje mu w tym momencie prowadzenie przed Kliksem i Butiksem, więc tutaj jak najbardziej na plus zachował się w tej drugiej serii właśnie, a co cię to obchodzi. A teraz już Jan Dzban sunie po najeździe, no niesamowicie sędziowie szybko puszczają skoczków, nie chcą nawet czekać. I 133,5 metra Jana Dzbana daje mu oczywiście prowadzenie z dość dużą przewagą nad a co cię to obchodzi i Kliksem. Pawciu 91 to jest kolejny reprezentant. 22 miejsce. Zobaczymy, czy w drugiej serii będzie poprawa, czy też nie. No wygląda na to, że może się poprawić. Jest prowadzenie oczywiście o punkt i 0,3 wyprzedza Jana Dzbana, więc i Pawcio tutaj jakiś tutaj próbuje ugryźć miejsca i te punkty. Zobaczymy, czy mu się uda. Kalik 22 miejsce, ale tutaj będzie zdecydowanie lepszy skok. Moi drodzy, pod nowy rekord skoczni 137 metrów Kalika. No i obawiam się, że długo mogą go z tego prowadzenia nie zdjąć. Gilon Pawilon, ależ tu zaczął ładnie wiaterek podwiewać skoczkom. Zobaczymy, czy wszyscy to wykorzystają, między innymi Gilon Pawilon, który próbuje przeskoczyć. I czy przeskoczył? Nie przeskoczył, 282,6, metr bliżej od Kalika, więc tutaj przegrywa z nim 0,6 punktu. Patryk Wójtowicz, miejsce 20 po tej pierwszej serii. Czy poprawi się w drugiej serii, czy też będzie musiał żyć z przeświadczeniem, że mu się nie udało? Chyba jednak nie. 136,5 jest prowadzenie. Kanadyjczyk nawet 20 dał, więc niesamowicie tutaj Kanadyjczyk poszedł w marzenia. No, Camilo YouTube, 19 miejsce. No, jak pierwszy konkurs, wydawałoby się, że powinno być dobrze. Camilo YouTube wskakuje na czwarte miejsce, więc tutaj troszkę spadnie nam Camilo. No, może w następnych konkursach będzie dla niego lepiej. Matlus. Zobaczymy 18 i teraz dobry lot, ale no, końcówka już nie była taka super i też piąte miejsce dopiero.
Koziszek, 17. lokata Czecha, zobaczymy, czy jest w stanie tutaj nawiązać walkę z tymi najlepszymi, no i chyba nie. Słabiutko, to jest tylko 129 metrów, ósme miejsce, więc strasznie mocno spadnie Koziszek w dzisiejszym konkursie, bynajmniej w drugiej serii. Bledrow. No, Bledrow teraz stara się tutaj coś jeszcze uzyskać. Nie. Zabraknie tutaj, zabraknie. To już można powiedzieć. Siódme miejsce dopiero Bledrowa. Stel 11, no dopiero 15 miejsce Stela. Oj, znowu to wyjście z progu Stela, no i to jest króciutki skok. 130 metrów daje mu ósme odległe miejsce w tym konkursie. No, miejsca na pierwszych do trzech miejscach nadal się nie zmieniają. Arsanek. Arsanek. Oj, tutaj atakuje prowadzenie. Drugie miejsce, zabrakło mu. Drugie miejsce ex aequo z Kalikiem. Patryk Wójtowicz nadal jest liderem. No i zmierza, zmierza tutaj. Mateusz Papciak sunie nam już i zobaczymy, ile skoczy. No starał się przy tym wyjściu z progu nie popełniać żadnego błędu, ale lądowanie jest błędem. I piąte miejsce odległe dosyć Mateusza Papciaka. Niewiele, aby tutaj przegrał jeszcze z Kamilo YouTube'em. No bo noty za styl były bardzo kiepskie. Siema ziomy. 12. I zobaczymy, ile teraz w drugiej serii skoczy. No niezbyt dobrze. Niezbyt dobrze. Siódme miejsce. No i Daniel Groński. 11. po pierwszej serii. Jest Daniel i teraz uwaga, ile skoczy Daniel. Oj, to nie było dobrze wyjście z progu i tu się robi tragedia nam, proszę Państwa. Ósme miejsce, 131 metrów. Więc tutaj coś brakuje, czegoś tutaj brakuje, żeby móc odlecieć. Zobaczymy, co na to Cydziu powie. Cydziu stara się ustabilizować ten lot, też strasznie szarpany. No i miejsce szóste Cydzia, 131 metrów, też strasznie szarpało nim w locie. Szósty Cydziu, no i Larson, dziewiąte miejsce Larsona. No i krócej od Cydzia mi się wydaje. Dziewiąte miejsce Larsona, więc dziewiąty, dziewiąty. Zobaczymy, czy o to utrzyma. Wątpię, bo jeszcze 7 nam zostało. Prezeiro między innymi.
Prezeiro nie, uhuhu, ale poszedł Prezeiro mocno w dół, trzeba sobie powiedzieć. Więc no tutaj troszkę wszyscy zaczynają zawodzić. No, Sub 0,23. Zobaczymy. Sub 0 ładnie leci zdecydowanie i chyba na lidera idzie. Drugie miejsce, brakło 0,6 punktu Sub 0,23 na prowadzenie. Patryk Wójtowicz cały czas liderem. No i Bloodgamer 69. Bloodgamer prowadzi. No bardzo ładnie daleko, 135 metrów, 288,1. No i czas zacząć zabawę. Reprezentant oczywiście Polski, piąte miejsce po pierwszej serii. Ile teraz? No też wydaje mi się, że lot bardzo dobry. Ale czy na lidera? Bardzo możliwe. Tak jest! Wyprzedza tutaj o punkt 1/10 Bloodgamera. No i następny to jest Kari 44. Jak rozpocznie Kari te letnie Grand Prix? No niezbyt dobrze, niezbyt dobrze. Kolejny raz zaczyna mieć dobrą pozycję po pierwszej serii, no a w drugiej 26 miejsce wyprzedza tylko Dawida Borkowskiego. I to też niewiele. Więc tutaj popsuł sobie totalnie konkurs dzisiaj. Krzysiek Sportowiec. Oj, ładnie Krzysiek Sportowiec. Miejsce trzecie w tym momencie, więc za Bloodgamerem. No i zostało tylko dwóch. Tonik Bow najpierw. No i Ksawer na zakończenie, więc uwaga, Tonik Bow, czy on chce zacząć? Dobrze, no nie będzie takiego dobrego zakończenia. Dziewiąte miejsce, więc i czas zacząć zabawę. I Bloodgamer już są na podium. A czy Ksawer wygra te zawody? To się zaraz okaże. No myślę, że może nie wygrać. Oj, nie wygra tych zawodów Ksawer. Oj, spadnie dosyć daleko. Miejsce dziesiąte Ksawera, więc dzisiejszy konkurs wygrywa nie kto inny jak czas zacząć zabawę. No o 1,1 punktu wygrywa dzisiaj z Bloodgamerem 69. Trzeci jest Krzysiek Sportowiec. Na czwartym miejscu Patryk Wójtowicz, któremu niewiele do tego podium braknęło. No ale 136,5 metra, bardzo, bardzo dobry skok. Później Sub 0,23 Kalik z rekordem skoczni na szóstym miejscu razem z Arsankiem. Ósmy Gilon Pawilon, dziewiąty Tonik Bow, dziesiątkę zamyka Ksawer. No a nasi udziałowcy w obozie przygotowawczym, którzy byli, no popatrzmy, najlepszy Cydziu 12 miejsce, Larson 15, Stel 20, no i Butix 26, więc niezbyt dobrze rozpoczęte zawody.
Całe letnie Grand Prix można powiedzieć, no ale nie patrzymy na to, jak się zaczyna, tylko miejmy nadzieję, że spojrzymy dobrze, jak się kończy, no. Spójrzmy jeszcze tylko na klasyfikację generalną Pucharu Widzów, no ona wygląda w tym momencie w ten sposób, więc żółty plastron ląduje dla czas zacząć zabawę. No i cóż, ja się z wami w tym momencie żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. No i czekajcie na kolejne konkursy. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie mi to pójdzie i letnie Grand Prix zakończymy dosyć sprawnie, żeby to się nie przeciągało nam do zimy. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!